Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc maj dla urodzonych w znaku Skorpiona. Energia maja dla Skorpionów. Koło fortuny. Uczucia, związki, miłość, partnerstwo, stosunki międzyludzkie. Dziewiątka kielichów i e, sprawy zawodowo-finansowe, czwórka buław. Koło fortuny jest zmienne. Koło fortuny trochę roller coaster. Nie będzie tu stabilności, stabilizacji, takiego konstansu w życiu. Tu jest, dzieje się, będzie się kręciło. Ale sprawy, które były złe do tej pory w Waszym życiu, będą, staną się dużo lepsze. Kłopoty pokonane, wyjście taką trochę na prostą, ale prostą taką pozytywną w górę. To, co było takie wow, to może troszeczkę e, spaść, jeśli chodzi o energię, spaść o, o wrażenia. Może stać się trochę gorsze, ale nie będzie najgorsze. Karta Koła Fortuny mówi o wielu rzeczach, które będą Wam pisane. O realizacji rzeczy, które jakby macie dane od losu, e, które Wam są przypisywane, pisane i dane jako rzecz, która musi wejść w Wasze życie, musi Wam dać lekcję, musi Wam a, się wydarzyć. Tu mogą to być spotkani ludzie, e, którzy wejdą w Wasze życie, e, bo tak, tak jest, tak musi być i tak Wam jest pisane. To może być tak, że rzeczy, które Wam się będą działy w pracy, czy w, w, w życiu osobistym, takim ogólnym, muszą się zrealizować, bo tak Wam jest pisane. E, Tu jest też karta, karta Koła Fortuny mówi, że tu nie ma przypadku. Tu jest coś, co Wam jest tam gdzieś zapisane u góry. Akurat ten maj będzie taki do realizacji tych wszystkich rzeczy. Karta, która mówi o radości, szczęściu, o mm, tym, żeby zagrać w, w gry losowe. Może nie będzie tu wielkiej wygranej, może nie będzie głównej wygranej, ale tu jest karta szczęścia. Karta szczęścia w zdrapkach, w jakichś tam małych lotkach, w, w coś jesteście w stanie wygrywać. Karta przeznaczenia, o, bo nie mogłam złapać słowa, to jest karta, Koło Fortuny jest kartą przeznaczenia. Wszystko, co się Wam w maju przydarzy, będzie po coś i będzie z góry ustalone. Raczej to będą pozytywne rzeczy, przynajmniej z początku, ale tak te rzeczy będą Wam dane z góry, z przeznaczenia, z losu pisanego. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, słuchajcie, karta dziewięciu kielichów jest to kartą, ale czy tu też są przyjaźnie i stosunki międzyludzkie. Dużo odpoczynku w gronie znajomych, w większym gronie, świętowania, radość, To jest odpoczynek po pracy, spotkania i być może, no albo nawet nie być może, tylko tak, ktoś pisany Wam się pojawi w Waszym życiu. Poznacie osobę, która będzie dla Was. Broń, słuchajcie, to nie jest tak, że będziecie żyć długo i szczęśliwie, w szczęśliwości, w miłości, z dzióbków sobie picie. Nie. Osoba, która się pojawi w Waszym życiu, może być i życzę Wam tego, żeby była najlepszym partnerem, partnerką dla Was, wyśnionym, wymarzonym, wytęsknionym, danym od losu. Ale czasem poznajemy ludzi po to, żeby nas, nie wiem, podnieśli, żeby nam pokazali, jak mm, źle siebie traktujemy, jak traktujemy, e, wierząc i idąc, lecąc jak ćmy do ognia, my się sparzymy. I ci ludzie są po to, żebyśmy my się sparzyli, żebyśmy następnym razem nie popełniali tych samych błędów. Ale życzę Wam, żebyście w czasie tych fajnych, spokojnych, świetnych yy, spotkań towarzyskich, odpoczynku, poznali osobę, z którą będziecie tylko i wyłącznie szczęśliwi. Ale mówię, nie zawsze tak się udaje. Ale życzę Wam. <laughs> Dziewiątka kielichów mówi również, jeżeli chodzi o stałe związki, że jest to fajny, dobry, serdeczny czas uczuć, miłości i spełnienia. Też Wam tego życzę, jeżeli jesteście w stałych związkach, wcale nie potrzeba szukać kogoś innego, żeby Wam jeszcze dał lekcję. Dziękuję bardzo. E, sprawy zawodowe. Czwórka buław mówi w ogóle o siedzeniu w czterech kątach. E, po pierwsze, widocznie nie wyjedziecie nigdzie w jakieś delegacje, będziecie siedzieć w jednym miejscu, w którym jesteście. Jest to karta czwórki, czyli stałości, więc e, tą stałość w tej pracy będziecie mieli. E, praca w domu, praca zdalna, jeżeli jest, jeżeli macie taką możliwość, ja na przykład nie mam, ale jeżeli macie taką możliwość, to być może, że przez jakiś czas w maju będziecie pracować zdalnie, będziecie siedzieć w domu. Ja jeszcze tą czwórkę mówię, że właśnie to są urlopy, wypoczynki, czas wolny, czas spędzania w czterech ścianach, czas, czas odsunięcia trochę od spraw zawodowych, bo tu jest świętowanie, tu jest świętowanie, tu mamy świetne koło fortuny, więc jakiś czas możecie poświętować trochę w domu, może będzie ta majówka, może jakieś tam inne dłuższe weekendy złapiecie i posiedzicie sobie w domu, ale dobry czas. Czwórka daje mocne, fajne karty, dużo świętowania, radości, może jakieś premie, może jakieś nagrody, przede wszystkim tutaj też są finansowo nagrody, premie, dodatkowe pieniądze, które dadzą Wam satysfakcję, radość i spełnienie. I tego Wam życzę. Niech Wam się wiedzie w kole fortuny, niech fortuna Wam pieniądze przyturla, kłopoty znikną, a radości zostaną. I poznajcie tego człowieka takiego dobrego, dobrego, nie tego dla lekcji, nie, nie, tylko tego, żeby Was kochał, szanował, wspierał i był dla Was e, wspaniałym opiekunem, przyjacielem, e, opoką, e, dla których będziecie ważni, najważniejsi I będziecie miłością ich życia. Wszystkiego dobrego.